Jojka wszystkim, witam was w kolejnym odcinku moich vlogmasów.
You're a mean one. You really are a heel. You're as cuddly as a cactus. You're as charming as an eel.
Jestem z moją przyjaciółką Emilką, którą już znacie.
Siema, już mnie poznaliście.
Tak, i dzisiaj, proszę bardzo.
Dzisiaj będziemy wzajemnie odpowiadać na pytania.
Tak, się znamy.
<laughs> Jak dobrze się znamy.
To jest takie... Będzie ciekawe. A na końcu, jak zostaniecie, to będziemy otwierać kalendarz adwentowy, także chyba warto czekać. Dobrze, zaczynamy.
Chodźmy. Są pytania.
Ja się stresuję trochę. Wyjdzie, czy cię znam.
<laughs>
No to ty pierwsza czytasz pierwsza.
Gdzie się urodziliśmy?
Aha, dobra. A konkretny szpital też też?
<laughs> Nie wiem tego.
Pamiętam, ja już raz się na tym nadziałam, już raz nie wiedziałam, ale już pamiętam.
No,
Powiedz.
Kraków.
No i dobra.
Dobrze.
Kiedy mam urodziny?
Tak głupio teraz się...
Czekaj, czekaj.
Strasznie głupio.
No.
Ja chciałam już naszą tą datę 2002.
3, 4.
4. 28 wrzesień 2005.
16.
No dalej.
Sierpnia 2, 2, 2, 0, 0, 5.
No, dokładnie, pięknie.
Dobrze, nie.
Kara, dobrze!
Wow!
Dobrze, dobre jesteśmy! Lecimy dalej!
Dobrze mi idzie, dobrze mi idzie. Uwaga, dowiemy się, czy się pokłócimy po tym odcinku.
No.
No. Dobra, ty pytanie czytasz.
Czego się boję? Ja tego nie wiem. Ja tego nie wiem, totalnie.
Czego ty się... Wiem, czego się boisz.
Stara, ja tego nie wiem.
Ale będzie taki cringe.
Ty się niczego nie boisz chyba. Mi się tak wydaje, ale nie jestem pewna.
Ja dam dwie rzeczy, ale ja nie jestem pewna. Coś to są takie dwie...
No.
3, 4.
4.
Najpierw tu. I co ty masz ty?
Ja napisałam opinię ludzi i samotności.
A ja mam tak. Tej lalki, co tam jest w tym pokoju, bo ty się zawsze jej bałaś.
No, ja się jej boję. Ja bym ją wyrzuciła.
I ogólnie takich creepy rzeczy. I druga rzecz, to się boisz jakby...
No, tak.
Może tak z taką inicjatywą, że na przykład pisanie na przykład z jakimiś nowymi ludźmi, w sensie na przykład nowymi chłopakami, czy takie, to jest może taki jednak ten taki...
No. <laughs> No, też.
Dobra, nie jest źle.
<laughs> Dobra, no git.
Jaki jest mój ulubiony film?
No, o Jezu.
Ja nie wiem, jaki ty masz ulubiony film!
Ja się teraz muszę skupić, czekaj.
Ja ci mówiłam, ale ty mi? Mogę ci bajkę wymieścić, ile wlezie, ale ja nie pamiętam.
Nie, no ty wiesz, co ja lubię. Wiesz, co ja lubię.
A to...
To jest taka jakby...
No.
Ja nie wiem, czy dobrze, ale to mi się wydaje. Skończyłam.
<laughs> Dobra.
<laughs> Mówiłam ci, to jest logiczne.
To jest taka seria, jakby No.
To u mnie też jest seria. Gotowa?
I to nie jest to samo, co ja napiszę.
No.
Dobra, no.
Trzy, cztery.
Cztery.
Ty masz co?
Marvel! Ja, ale zajebiście, Kara, zajebiście!
A ty?
Harry Potter! A jak ja się stresowałam, że ty tego nie odpowiesz.
Ola zawsze Marvel! Co do nie dzwonię? Stara i ma oglądać Marvela z siostrą.
Zajebiście. Tak.
Zawsze.
No dobrze, dobrze.
Dobrze nam idzie, dobrze.
Dobrze, Kara piątka. Dobra jesteśmy.
Tak dobrze, jakbyśmy tego nie znał.
Dobra, i lecimy dalej. Jaki jest nasz crush celebrytów? No. Ja tego właśnie nie mam, bo ona nigdy nie gada. To jest, dobra, czekaj. A ja mam ich 100, więc ty masz ułatwienie według mnie w tym.
Już.
<laughs> Możesz ich nawet z trzech, kurwa, naprawdę.
Wiem, ona całą ścianę, nie? Ona przy łóżku ma takie zdjęcia.
Ale już nie mam.
Miała.
Już nie mam.
No to mnie... Nie masz?
Nie mam tego.
W ścianach V była zawsze.
Ej, ale ja nie umiem tego napisać.
To taki tych bohaterów.
No dobra, no. Ja napisałam...
Johnny Depp. A ty?
Tak, dobrze. No, Leonardo DiCaprio.
No! Tak, może być, bo w sumie to też była taka postać.
Może być? Okej. Bo pewnie to ci z BTS, ale ja ich nie znam tych imion totalnie.
Tak, a ja bym mogła wymieniać, ale...
I w ogóle nie rozróżniam. Przepraszam wszystkich fanów.
Jest ich pieruny.
Morze czy góry?
Ty?
No.
Ej, nie wiem. To ja lubię i to i... Dobra.
Bonia, co tu robisz?
Dobra, wydaje mi się, że to.
Mi się tak wydaje, ale nie wiem.
U mnie jest ułatwione, że co bo zawsze to mówiłam.
No, dobra, to ja dam morze.
Trzy, cztery. Ja też dam morze.
Ale ja właśnie się zastanawiam.
Bo ja nie wiem, ty lubisz i to i to, więc jakby...
Ja lubię to i to, no i u mnie to jest tak, że no, na serio tak samo.
No. Tego różne, no.
Bo ja lubię bardzo chodzić po górach, ale też bardzo lubię się opalać.
No.
<laughs> No i być na...
Dobrze.
Dokładnie morze.
Next question.
Jaki jest mój znak zodiaku? Easy. Easy. Jezus, a to może...
Ona się zawsze chwaliła, że jej znak to jest lepszy, wiadomo.
Stara, już to mówisz. <laughs> Dobra, no.
Trzy.
Ej, mogę, ja napiszę nawet po łacińsku. Nie, ja się popiszę tym po prostu. <laughs> Dobra, o. Tak, tak, dokładnie.
Trzy, cztery.
Waga, Libra.
Lew.
No pięknie, pięknie. <laughs> Tak.
Dobrze.
Jaki jest mój... Nie, jaki jest nasz ulubiony piosenkarz?
Ej, nie wiem.
Ja też nie wiem. Nie, ty tego nie zgadniesz.
No nie ma opcji.
No to tak strzelaj. Strzelaj, ale...
Nie, nie czekaj. To szczerze.
Ale ja mam też to tak, mi się to tak zmienia, no nie? Że tak zawsze...
No właśnie, tobie się strasznie zmienia.
No, <laughs> dobra, ja dałam siebie Ariana Grande.
No tak, tu jest ten. A ja bym dała Selena Gomez, ale to wątpię, no.
Tak. Ale nie, Selena Gomez to kiedyś, jak była młodsza.
No właśnie. A teraz kto?
Nie wiem, teraz słucham tak Tyler, the Creator albo coś takiego.
Aha.
Ale no, tak Zmienia mi się, ale dobra, no lecimy dalej.
No cóż.
Moja ulubiona bajka. O, to jest proste.
A mogę trzy wymienić, bo to chyba będę więcej.
<laughs> Jedno.
Jak jedno, dwie przynajmniej, bo ty masz dwie takie swoje ulubione.
Nie jedno.
Jak jedną.
Jedno.
No ziom. Nie wkurzenie. Nie wkurzenie. Nie wkurzenie.
No wiem. Wiem. Dobra, no.
3, 4. Królew.
Królew. I Księżniczka i Zioło.
No.
No, dobra, fajnie. Dobra, lecimy dalej.
Dobrze, dalej.
Kim chcę zostać w przyszłości? No, to trudno, bo ja się bardzo waham nad tym wyborem.
A ja już piszę, nie?
<laughs> No nie, ale ty wiem. Ale może się zdecydujesz na coś innego.
Dobra, tak napiszę.
<laughs>
Jak na chwilę obecną.
No dobra, ty cztery.
3, 4.
Ja napisałam kosmetyczka.
Ja napisałam kosmetologia.
Ale kosmetyczka to tak brzmi jak kosmetologia, w sensie, ale to jest kierunek, nie?
Ja napisałam nauczycielka klas 1-3, albo właśnie na tych studia takie pedagogiczne, psychologia, coś ten deseń. No, więc mi się wydaje to.
Psychologiczna, no. No dobra, no. No.
Sama nie wiesz jeszcze dokładnie, więc jak to.
<laughs> Dobrze, dobrze. <laughs> Tak, ale myślę, że dobra, okej. Moje wymarzone zwierzę.
No ty masz prostoty?
Ale w sensie mamy tak jakby się bardziej wgłębić w to, czy tak
Nie no, takie ogólnie.
w sensie jakiś tam <laughs> pies.
Pies, ale ty wiesz jaka rasa?
Pies, ale żadnej nie no. Ja myślę, że rasy. Znaczy ja, no, myślę, że tak.
Jaka?
Ja mam tego owczarka podhalańskiego kogoś.
No, też właśnie myślałam o owczarku, ale ty wiesz, jaka u mnie jest rasa?
<laughs> No. Szpic miniaturowy.
Dobrze.
<laughs> Mój ulubiony zespół. Ja wiem. Jezus, czemu ja się lubię zastanawiam? Jestem głupia. No. Ja wiem. Ja wiem po prostu.
Amba. <laughs>
Jest. <laughs> To napisałam?
O, no dobrze. Dobrze. Jezu, no to ciężko jest.
Jezus Maria. Ty się tak na to popatrzyłaś, tak. I tak nie wiedziałam.
Ale ciężko by było tego to nie odgadnąć. No, to jakbyś się pierdzielna w tej nazwie, to...
No. To jest wszystko.
Dobrze, no to...
<laughs> Dobrze nam poszło, bardzo dobrze.
Bardzo dobrze nam poszło. Znamy wszystko.
Zarąbiście.
Bo jakby nie dawaliśmy takich pytań, które są oczywiste.
Czego nie wiedzieliśmy? Wszystko wiedzieliśmy. Benio. <laughs> Bonio.
Bonio.
<laughs> Mi się podoba bardziej Benio.
No wiem, ale...
No.
No.
Dobra, no to tak. Fajnie było.
To tak. To teraz przejdziemy do kalendarzy adwentowych.
Chyba dobrze wszystko zgadliśmy.
Także...
Chcę zaznaczyć, że bardzo się tym jaram i totalnie nie wiem, czego się spodziewać, bo nie byłam przy zakupie.
Dobrze, pierwszy to... Pierwszy otwieramy. Jezus, jak to zacząć? To jest duże pudełko, mały produkt. Nie mam pojęcia... Co to jest?
O, MG, pokaż. Co to?
To jest jakaś taka pomadka.
To jest pomadka. Ale dziwne, pokaż. Mogę to zobaczyć?
Nie, nie mam zapachu.
No, dziwne. Pisze to coś?
Może by jeszcze to po polsku było.
No nie wiem. <laughs>
Z czego to masz?
What the fuck?
<laughs> Pokaż to do kamery, bo to jest hit.
What the fuck? Ja się nie popisałam tym.
Bo nie tym, bo to jest takie czy tamtym.
Aha, z tego markera, dobra.
No.
<laughs> Jak się przestraszyłam.
Dobra. Dobra. No.
Wow.
A, czyń honory.
<laughs> Okej, dobra, czekaj. OMG.
Tylko tu jest po niemiecku.
Trójka, nie?
No akurat to by się trafiło. O Jezus, jaka duża.
Dry? <laughs> Wow. O, zalotka chyba. No, ale jakaś dziwna.
O! Lol, druga.
<laughs> Aha, to się... O, no taka fajna.
Kamerę pokażę. Czarna, zwykła. Taka.
No, przyda się.
Spoko. O, tutaj muszę położyć, bo już wiecie, że to jest taki rozwalający się. Dobrze, szukamy.
Wow, ale fajnie to wygląda, tu masz trójkę.
O, dzięki za podpowiedź.
<laughs> Zielona szybko away.
No.
Mam to.
The fuck was that?
Co to?
Bo nie <laughs> jak wącha.
<laughs> Jak wolno zagląda.
Ej, nie wiem, co to jest, nie mam zielonego pojęcia. Jakiś krem. Taki.
Z różą?
No.
With rose?
I z orzechami.
No. Dobra.
Taki.
<laughs>
Dobrze. To ostatni mogę otwierać.
Okej.
Jest.
Poleciało. Dobra. Trójka. Dużo jest w sumie, bo to są takie, że na przykład, wiesz, czwóreczka jest mała, a trójka jest większa.
To jest zaś duże pudełko, będzie pewnie mało ten.
O, masz ten tusz.
Dużo. A też był już w jednym kalendarzu.
Fajne. No, fajne.
Czarny. Idealnie pasuje do zalotki, nie? Cały czarny.
No. Dobra.
Pokaż, może zobaczę.
O, sorki.
Uuu. Dobra. I ja otwieram. I to jest taki kalendarz, który się rozwala, więc jakby to położę. Trójkę. Mam. Niech
To będzie, tak mi się wydaje, że to będzie pędzelek jakiś, bo to jest takie strasznie.
to się machłaś.
Nie?
To jest błyszczyk do ust.
O lol.
Na 100%.
Z Revolution? Fajne.
Tak, czekaj. Tak, to jest taki
Oj.
z drobinkami. Świeci mi się?
No, no.
Drobinki? Mam? No, to git.
Fajne.
Taki. No i to jest w sumie tyle, ponieważ są dwa jeszcze kalendarze, ale niestety je otwieramy co 2 dni, także dopiero w następnym odcinku zobaczycie, co jest tam tych następnych.
A jak na razie to jest w sumie na tyle.
No.
Jeśli odcinek Wam się podobał, to zostawcie łapkę w górę
I zostawcie komentarz i zasubskrybujcie.
i dzwoneczek, żeby nie ominął Was żaden odcinek. A my się z Wami żegnamy.
Do zobaczenia.
Życzymy miłego oglądania następnych odcinków. No i co? Coraz bliżej się jest świąt, takich świąt są, więc się <laughs> Znaczy życzyć jeszcze nie życzmy, ale tak, na Mikołajki.
Tak, więc <laughs> to jest zawsze się na życzenie. Fajnych prezentów na Świętego Mikołaja. <laughs>
O! Bo za niedługo będą Mikołajki.
Tak.
Dobrze.
No.